Dzień dobry, nazywam się Maciej Galiński, jestem dyrektorem handlowym w firmie J S Cooling. Jesteśmy firmą polską, która praktycznie od trzydziestu trzech lat zajmuje się chłodnictwem przemysłowym. Głównie amoniakalnym, kiedyś na początku freonowym, ale już od tego dawno odeszliśmy i zajmujemy się tylko i wyłącznie amoniakiem. Jak to działa? No, okej. O, chyba poszło. Ale z daleka chyba nie działa.
Pewnie za ciepło jest. <laughs> A, a kulik do zimnego przyzwyczajony.
Okej, nie szkodzi. Dobra. O, e, więc tak, prezentacja, nie wiem z którego mikrofonu. E, prezentacja będzie odnośnie odzysków ciepła <clears throat> oraz amoniakalnych pomp ciepła w przemyśle mleczarskim. E, żeby zająć się jakby samym podejściem do tego, jak, jak odzyskiwać ciepło i, i montować pompy ciepła, głównie trzeba byłoby w ogóle popatrzeć na instalację chłodniczą jako na całość i zobaczyć, że znaleźć te odpowiednie punkty, z których możemy faktycznie odzyskać całe ciepło, które wyrzucamy z fabryki swojej. I za każdym razem my jako firma podchodzimy do tego, raczej staramy się podejść kompleksowo, czyli nie tylko i wyłącznie przyjść, sprzedać i zapomnieć, tylko jednak przejrzeć całą instalację, zrobić porządny audyt chłodniczy, no i sprawdzić, co możemy zrobić, żeby faktycznie to ciepło odzyskać, a później żeby gdzieś je wpompować z powrotem, z powrotem do, do państwa instalacji cieplnej. Zazwyczaj cały proces przebiega tak, że Znajdujemy miejsce, zazwyczaj to jest maszynownia amoniakalna, bo tam jednak większość tego ciepła jest wyciągana z, z, z mleczarni czy z wszystkich zakładów, czy to będą mięsne, czy mleczarnie. <clears throat> I wymieniamy najlepiej stare, nieefektywne urządzenia na nowocześniejsze i bardziej wydajne. Większość, czy bardzo duża część mleczarni jeszcze, jeszcze posiada stare czy sprężarki dębickie, które no wiadomo, działają, pracują, ale też ich efektywność już nie jest taka, jaka powinna być. Później zmieniamy nieefektywne czynniki chłodnicze, czyli zazwyczaj to są freony. Też dużo jeszcze jest magazynów, które posiadają instalacje freonowe i wymieniamy je na amoniak lub na glikol, jeżeli to są komory plusowe. Następnie po montażu sprężarek możemy zamontować odzysk ciepła przegrzania paramoniaku lub też odzyskać ciepło z chłodnicy oleju ze sprężarek i też wykorzystać je sobie do, do własnej instalacji podgrzewania wody. Na kolejnym etapie to jest montaż pompy ciepła wykorzystującej ciepło stacji skraplania, czyli jakby część ciepła, które wyrzucamy przez skraplacze do powietrza, to możemy sobie je wprowadzić z powrotem do fabryki w formie, czy to będzie ciepła woda, czy, czy zbiorniki glikolowe <clears throat> z podgrzanym glikolem. No, no i ostatni etap, <clears throat> który tutaj będę omawiał, będzie instalacja tuneli chłodniczych. Jako że to też jest jeden z naszych produktów, gdzie, gdzie pokażemy, jaka jest różnica między zwykłą komorą zapachową a zastosowaniem tunelu, tunelu, tuneli automatycznych chłodniczych. Więc jesteśmy producentem agregatów sprężarkowych, jakby sami je produkujemy, sami składamy, kupujemy sprężarkę, silnik, jesteśmy producentem własnych odolejaczy do sprężarek, zatem robimy własne zbiorniki ciśnieniowe. I sprężarki śrubowe, tak jak mówiłem, w porównaniu do, do, do starszych sprężarek, dajemy sprężarki śrubowe o lepszym C O P, czyli stosunek chłodu do, do poboru prądu. I stosujemy silniki o wiele bardziej wydajne niż stare silniki standardowe. Są to silniki wspomagane magnesami trwałymi, synchroniczne, o większym współczynniku efektywności. O tym będę też mówił troszkę w następnym slajdzie. Więc silniki, które proponujemy w naszym rozwiązaniu, to są silniki Nideka. To jest stary Leroy Sommer, może ktoś z Państwa jeszcze, jeszcze kojarzy. Jest to firma francuska, także fabryka również znajduje się we Francji.
To nie są silniki produkowane czy w Chinach, czy, czy poza Unią Europejską. Zaraz powiem, dlaczego to też jest, też jest trochę ważne. Silniki te mają klasę efektywności I E pięć plus. Także standardowe silniki, które gdzieś znajdziemy, znajdziemy na, na, na maszynowniach starych, zazwyczaj mają czy to będzie I E jeden, I E dwa. Ostatnio większość producentów, o ile nie praktycznie wszyscy producenci agregatów sprężarkowych stosują silniki o klasie efektywności I E trzy, a więc o wiele niższej niż to, co my stosujemy w standardzie. I dzięki temu tak naprawdę nasze agregaty są o wiele bardziej efektywne. Już pokazuję mniej więcej. Aha, e, dlaczego to było ważne, że jest we Francji? Bo e, silniki są made in Europe, e, także mają poświadczenie, także możemy je, e, kwalifikują się do otrzymania e, białych certyfikatów. Także to jedno idzie tak samo z drugim. To nie jest tak, że, że, że możemy zamontować jakikolwiek silnik i to będzie się nadawać, a akurat silniki Nidecka się nadają, bo są produkowane w Europie. Tak wyglądają agregaty, które produkujemy. Są na bazie <clears throat> sprężarek J Hall jednośrubowych. Stosujemy te sprężarki, bo po prostu są bardzo, bardzo proste serwisowo i o wiele bardziej efektywne niż, niż stare tłokówki. I koszt serwisu automatycznie jest o wiele mniejszy. Sprężarka jest prosta w budowie, można ją praktycznie zrobić pełny serwis sprężarki łącznie z wymianą śruby na instalacji u klienta, jeżeli tego sytuacja wymaga. Oczywiście zawsze fajnie mieć to u siebie na warsztacie, ale nie zawsze się da i nie zawsze jest to możliwe, a u klienta, jeżeli no stanie sprężarka, no to możemy to faktycznie w przeciągu jednego dnia zrobić całkowity remont sprężarki i wymienić praktycznie każdą część, która nam przyjdzie do głowy. Czy to będą wirniki, czy to będą, czy to będą śruby. Także to jest dodatkowe. <clears throat> Jeśli chodzi o silniki, <clears throat> pokażę tutaj jakby, jaka jest różnica między silnikiem klasy I E dwa, tak jak mówiłem, która większość konkurencji gdzieś tam dostarcza z falownikiem, a silnikiem Nidecka z systemem z napędem Dyneo o klasie I E pięć plus. Tutaj bierzemy pod uwagę silnik trzysta, trzysta pięćdziesiąt pięć kilowatów. Od razu widać różnicę na wadze. Tamte silniki ważą tysiąc sto sześćdziesiąt kilogramów, nowe silniki przez to ważą osiemset trzydzieści siedem. Także różnica jest dosyć spora. Wynika to z tego, że sam silnik jest o wiele mniejszy tak naprawdę, bo jest całkowicie inaczej zbudowany. Dzięki trwałym magnesom jesteśmy w stanie o wiele bardziej i efektywniej, i, i oszczędniej napędzać, napędzać sprężarkę.
Tutaj mamy standardowy silnik indukcyjny z falownikiem. Posiada efektywność około dziewięćdziesiąt cztery przecinek trzy procent przy, przy stu procentach. Nasze silniki mają dziewięćdziesiąt sześć przecinek pięć procent. <clears throat> Niby dużo, niedużo, ale tutaj widać już, że mamy osiem kilowatów mocy mniej poboru na, na silniku. Za każdym razem im schodzimy w dół, tym widzimy tutaj mamy osiemdziesiąt siedem przecinek trzy, my cały czas jesteśmy powyżej dziewięćdziesięciu procent tak naprawdę efektywności. Tutaj porównujemy silniki, które są napędzane falownikiem. Jeżeli byśmy nie mieli nawet falownika na E dwa, czyli jak mamy stare maszyny dębickie, które są po prostu włącz, wyłącz i to jest na gwiazdę trójkąt, no to mamy jeszcze większe zużycie prądu, w szczególności na częściowym obciążeniu. Wiadomo, że to nie jest tak, że, że sprężarka zawsze potrzebuje i działa na sto procent. Jednak zawsze te, te obciążenia albo mamy zwiększone, albo zmniejszone, więc jakby pierwsze, na co zwracamy uwagę klientom, to jest tak samo, żeby jednak zamontowali falowniki, bo naprawdę koszt zwrotu jest no, praktycznie w przeciągu pół roku to się, to się samo zwraca, sama, cała inwestycja. To, co my proponujemy, oprócz tego, żeby zamontować falownik, to jeszcze dać naprawdę efektywny silnik, bo, bo, bo koszt zwrotu takiego silnika y, może będzie troszeczkę droższy, aczkolwiek to zwrot tak samo, to jest w ogóle w przeciągu tam y, pół roku do roku czasu. Y, roczny y, oszczędność, jaką mamy na tych silnikach, to jest, na takim silniku, to jest około sześćdziesiąt pięć megawattogodzin. Proszę wziąć pod uwagę, że oba silniki są napędzane falownikiem, także tutaj to jest tylko i wyłącznie na różnica na samym, na samym silniku. Także w przeciągu roku mamy oszczędność około sześćdziesięciu jeden tysięcy. No wiadomo, to wszystko zależy od tego, jaki macie koszt energii, ile płacicie za prąd. Natomiast w przeciągu dziesięciu lat to jest około sześćset tysięcy tylko i wyłącznie na tym, że, że zostawiliśmy bardziej efektywny silnik. Więc tak jak mówię, to, to są małe różnice, ale zazwyczaj nikt na to nie zwraca uwagi, dlatego my podnosimy zawsze to, żeby patrzeć, no bo jednak teraz i trzeba będzie płacić kary, jak za, za dużo się C O dwa zużywa i tak dalej. Także to nie jest tak, tak prosto. Tutaj mamy przykład podany, dlaczego warto jest zmienić freon na amoniak. Standardowe agregaty freonowe. Tutaj mamy przykład dla około dwa razy dwieście dziewięćdziesiąt kilowatów mocy. Pobór prądu przy instalacji freonowej mamy sto osiemdziesiąt cztery, natomiast przy amoniaku mamy dziewięćdziesiąt sześć i pół. Robiliśmy taką jakby audyt chłodniczy instalacji freonowej, to było akurat w zakładach mięsnych Lenarcik, gdzie Wymieniliśmy całą instalację freonową, zamieniliśmy ją na amoniakalną i najpierw zmierzyliśmy, ile prądu zużywał klient i później tak samo ile prądu miał na amoniaku. No to się okazało, że jak nową maszynownię wziął w leasing, no to praktycznie to, co zaoszczędził na prądzie, to płacił ratę za ten leasing, więc cały czas był na czysto tak naprawdę. Także naprawdę różnice są spore, także jeżeli macie magazyny, no to jednak warto, warto przejść na amoniak. Też jeżeli nie chcecie mieć amoniaku na instalacji, bo czasami jest tak, że, że klienci jednak, jeżeli mamy pompowany amoniak i musimy wypompować go w chłodnicę gdzieś na zakład, no to w przypadku wycieku, no to wtedy mamy cały, cały zakład musimy odciąć, jeżeli to będzie gdzieś tam na chłodnicy. To też proponujemy rozwiązanie, żeby zrobić jednak maszynownię amoniakalną, ale później jednak schłodzić glikol i puścić glikol sobie na, na instalację, żeby jednak cała ta instalacja była glikolowa. Pomimo wszystko to i tak wychodzi o wiele niżej, bo, bo mamy jednak niższe ciśnienia skraplania w przypadku, w przypadku amoniaku niż w przypadku freonów. Kolejnym etapem jest odzysk ciepła. I dochodzimy do miejsca, w którym jest jakby jednym z tematów tego, tej prezentacji. To, co glikol, który, który możemy sobie podgrzać przed skraplaczem, tak naprawdę możemy go wykorzystać gdziekolwiek. Montujemy te wymienniki, może kolejny slajd będzie trochę bardziej czytelny, jak lepsze są zdjęcia. Tu mamy sprężarkę z tłoczenia, normalnie idziemy w standardowym trybie do skraplacza. My po prostu montujemy wymiennik na tłoczeniu, czyli montujemy go sobie przed samym skraplaczem. Są też rozwiązania, gdzie możemy położyć, postawić skraplacz płytowy i odzyskać praktycznie sto procent tego, co, co z fabryki nam wychodzi w chłodzie przez sprężarkę i możemy sobie podgrzać zbiornik. Z przegrzania jesteśmy w stanie uzyskać około sześćdziesięciu stopni, od czterdziestu do sześćdziesięciu. Także spokojnie możemy sobie nagrzać zbiornik, bufor, czy to będzie glikolu, czy czegokolwiek, do wykorzystania później na zakładzie. Czy możemy sobie podgrzać wodę wstępnie, no to już co klient, co klient ma na zakładzie i gdzie potrzebuje, to będzie musiał wiedzieć, bo to jest tak, że bardzo często spotykamy się z sytuacją, kiedy przychodzimy do klienta, mówi, ja bym chciał jakiś odzysk ciepła, chciałem dostać białe certyfikaty i wszystko pięknie, ładnie, ale jak mówimy, że okej, jeżeli mamy skraplacz, który tutaj mamy, będzie miał, nie wiem, jeden megawat, no to jesteśmy w stanie uzyskać około stu pięćdziesięciu kilowatów z tego, z tego punktu. I teraz pytanie, czy klient ma tak naprawdę te sto pięćdziesiąt kilowatów gdzie wykorzystać na swoim zakładzie, czy tylko, no w sumie chce odzysk, no ale to też musi coś z tym zrobić, wiadomo, bo jednak tutaj cały czas ten zbiornik grzejemy. No ale to można wykorzystać w wielu punktach tak naprawdę. To, co my stosujemy przy naszym cieple, które odzyskujemy z naszego, wykorzystujemy często też do chłodnic, do odtajania.
Też w ostatnim tygodniu robiłem jakby porównanie, ile, ile prądu, tam mieliśmy około czternastu chłodnic na zakładzie. Tam akurat będziemy zamieniać freonowe na, na glikolowe, żeby wpiąć jednak wszystkie chłodnice w glikol, który jest na, w, po, schładzamy w, maszy, w maszynowni amoniakalnej. Standardowo mają tam grzałki elektryczne do odszraniania. To, co my proponujemy, to jest tak naprawdę ten ciepły glikol, który sobie możemy odzyskać, czy to będzie z chłodnicy oleju, czy to będzie odzysk z ciepła przegrzania, wykorzystujemy do odtajania całej chłodnicy. I teraz sam, sam proces elektrycznego odtajania zazwyczaj trwa około trzydziestu do trzydziestu pięciu minut. Przy tych czternastu chłodnicach, które tam gdzieś mieliśmy, tam wychodziło, że grzałek mieliśmy około sto trzydzieści kilowatów. Natomiast pompka glikolu, która była wpięta w ciepły glikol, będzie miała około trzech, maksymalnie czterech kilowatów. To już tak żeśmy na wyrost trochę liczyli, bo to i tak wychodziło. Natomiast różnica między odszranianiem elektrycznym a glikolowym jest taka, że w przypadku ciepłego glikolu wpuszczamy sobie ciepły glikol do chłodnicy i w przeciągu pięciu minut mamy odtajaną całą chłodnicę. Także to nie jest proces trzydziestu pięciu minut, trzy razy dziennie, czasami to może być i czterdzieści, więc wychodzą nam tak mniej więcej około dwóch godzin cała chłodnica przy tych stu trzydziestu kilowatach na całości. Przez dwie godziny praktycznie cały rok musi się odtajać. Także tutaj robimy to samo, tylko że robimy to ciepłym glikolem i robimy to w pięć minut i zużywamy prądu, no w przeciągu tamte sto trzydzieści kilowatów, licząc po pięćdziesiąt groszy przez dwie godziny w rok, to jest około pięćdziesiąt tysięcy złotych. Także tylko na tym rozwiązaniu możemy zaoszczędzić, zaoszczędzić na odtajaniu, no i automatycznie mamy odzysk ciepła. Jeżeli zrobimy sobie audyt energetyczny przed montażem odzysków, no to możemy później udowodnić i tak samo otrzymać na to białe certyfikaty, bo jednak zużywamy i mniej, i odzyskujemy część ciepła i wykorzystujemy sobie do, do odtajania chłodnic, więc automatycznie wykazujemy, że tak jak w przypadku tego klienta, wyłączył po prostu sto trzydzieści kilowatów, odłączył sobie od prądu. Oprócz tego możemy wykorzystać ciepły glikol do nagrzewnicy i podpiąć ją pod wentylację. Również montujemy wentylację i robimy wentylację, produkujemy sami na szyte na miarę. Większość naszych instalacji można znaleźć praktycznie w większości mleczarni. Wykorzystujemy ciepły glikol, żeby podgrzać tak naprawdę pomieszczenia. Wpinamy tak samo, bo montujemy sobie wymiennik glikol-woda i podgrzewamy przez wentylację pomieszczenie. Także to też mówię, to są jakby podstawowe dwa jakby rozwiązania, co możemy z tym zrobić, natomiast za każdym razem to wiadomo, że trzeba pojechać do klienta i zobaczyć tak naprawdę, co on potrzebuje u siebie na instalacji i gdzie on to może wykorzystać.
Kolejnym etapem jest montaż pompy ciepła. To tak wygląda standardowa instalacja chłodnicza, czyli mamy sprężarkę do skraplacza, ze skraplacza przez zawór sprężny. To akurat blokowy kolegów z Danfossa tam stosujemy. No, jest proste w obsłudze, szybko się spawa i, i, i tak naprawdę mamy cały blok, mniej, mniej punktów na spawy. Później idziemy do zbiornika i schładzamy glikol. I teraz skąd możemy sobie odzyskać? Jest też kilka sposobów, skąd możemy, gdzie możemy podłączyć sobie. Możemy, tak jak mówiłem wcześniej, możemy zamontować sobie skraplacz płytowy i czy podgrzejemy sobie tutaj wodę i później tą wodę przerzucimy na pompę ciepła, czy mamy jeszcze inne rozwiązanie, gdzie jesteśmy w stanie tak naprawdę wykorzystać sobie wodę, którą mamy w skraplaczach. Także możemy albo zamontować sobie pompę i pompować i natryskiwać skraplacz, ale możemy też wziąć tą wodę tutaj z tacy i możemy ją sobie przepuścić i zamontować pompę ciepła. Także tutaj możemy uzyskać siedemset siedemdziesiąt kilowatów plus moc silnika mamy około megawat mocy chłodniczej. Możemy sobie nagrzać tam do siedemdziesięciu ośmiu stopni na przykład. Poniżej mamy trochę inne rozwiązanie, że mamy stałą pompę bez, bez, bez połączenia, a dodatkową pompę montujemy po prostu pod tacą. Oprócz tych rozwiązań możemy zamontować sobie wymiennik tak naprawdę, żeby, żeby mieć jakby wymiennik, który będzie skraplaczem i będzie parownikiem dla naszej pompy ciepła. Zazwyczaj wymienniki są dosyć drogie i często klienci jednak chcą odłączyć sobie jednak jeden układ od drugiego, żeby mieć tam powiedzmy jakąś tam pompę glikolową czy układ glikolowy pośredni pomiędzy, pomiędzy instalacjami. Natomiast przy pompach ciepła y, głównym jakby mm, problemem, z którym może się klient spotkać, jest to, gdzie zastosować jeden megawat mocy, bo to też o to chodzi, że za każdym razem klient albo może to mieć, albo nie. Dlatego tak naprawdę w przypadku pomp ciepła to za każdym razem my musimy podjechać na instalację i musimy, musimy zrobić. W przypadku standardowego chillera i, i kotła gazowego, gdzie mamy chłodzenie i grzanie, wychodzi nam megawat osiemset, energię zużytą do chłodzenia, czyli nasze, nasze dwieście kilowatów, czy to będzie na silniku, plus to, co mamy na kotle gazowym, no to jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt, to tak naprawdę C O P takiego układu to jest jeden dwadzieścia pięć. W przypadku pompy ciepła, gdzie mamy chłodzenie i grzanie, czyli mamy osiemset kilowatów plus, plus megawat, tak naprawdę energię zużytą na chłodzenie i grzanie to jest trzysta kilowatów, zatem nasze C O P rośnie do sześciu. Także to na pewno jest efektywne. Dużym boom był też na zapytanie w momencie, kiedy, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie, no bo ceny, ceny gazu poszły do góry. Wtedy też pomontowaliśmy część, część, teraz później już to się trochę wyrównało, aczkolwiek większość mleczarni, tak czy owak, czy w ogóle zakładów, patrzy na to, żeby mieć jednak i jedno, i drugie rozwiązanie. I co jest tańsze, na to sobie przełącza zakład tak naprawdę zasilanie ciepłem.
Tak naprawdę, żeby zrobić kalkulację zwrotu inwestycji takiej pompy ciepła, to za każdym razem jednak zapraszamy do kontaktu, bo to nie jest tak, że możemy, że możemy sobie rzucać cyframi z nieba, bo, bo nie o to chodzi. Za każdym razem to będzie szyte na miarę, możemy dobrać sobie, dobrać sobie maszynę, która będzie wpływać, ale te dolne źródło, czyli to, skąd bierzemy ciepło, żeby, żeby je przepompować do góry, czyli na nasze siedemdziesiąt parę stopni w przypadku amoniaku, lub wyżej do, do, do dziewięćdziesięciu, jeżeli zastosujemy, zastosujemy czynniki H F O. Ale to musimy wszystko policzyć. Kolejną rzeczą, gdzie możemy zaoszczędzić w przypadku modernizacji takiego zakładu, to jest wykorzystanie tuneli chłodniczych w produkcji. Zdecydowanie zmniejsza to czas wychłodzenia. W przypadku obliczeń, które też wykonywaliśmy dla naszych klientów, wychodziło, że jesteśmy w stanie zużyć około trzydzieści procent mniej energii na tunelu, porównując do standardowego, do standardowego magazynu czy tunelu zapychowego. W przypadku zwykłego magazynu chłodniczego mamy bardzo duże straty przez, przez to, że mamy dużą powierzchnię tutaj. W przypadku tuneli, tutaj jest akurat przelotowy, gdzie mamy, gdzie wchodzi z jednej strony, mamy praktycznie cała przestrzeń jest tutaj dopasowana tylko wyłącznie, żeby schłodzić ten produkt tutaj. Także nie musimy mielić całego powietrza tutaj u góry, zatem mamy minimalne straty chłodu. Oprócz tuneli przelotowych mamy tunele, o tak to mniej więcej wygląda. To jest akurat z Mlekpolu, z tego co kojarzę. Także tutaj mamy do, do chłodzenia twarogu. Więc to najszybsze określamy sobie czas, czy to będzie godzina, czy dwie godziny. Określamy długość trasy, jaka jest wymagana, żeby wychłodzić cały, cały twaróg i to, i to wychłodzić.
Proszę podsumować.
Już kończę, już kończę. Tylko dojdę do tuneli do końca i, i będziemy kończyć. E, oprócz tego e, mamy tunele chłodnicze z okładnicą palet. E, tutaj akurat będziemy porównywamy mniej więcej e, wystudzanie masła. E, tam mieliśmy. Także tak samo nieefektywne schładzanie, ponieważ tutaj mamy produkt zapakowany i wszystko stoi w jednym miejscu. E, Tutaj bezpośrednio wentylatory nadmuchują nam na produkt i tak samo skracamy czas wychładzania i przez to skracamy, zmniejszamy tak naprawdę zużycie, zużycie energii. Tutaj jest tak samo układ z układnicą automatyczny, także mamy pełną kontrolę nad tym, co się dzieje. Wszystko dzieje się w automacie, produkt jest rozstawiany po całej, po całej komorze. W momencie osiągnięcia temperatury zostaje wyprowadzony i, i wkładany do magazynu, już utrzymującego temperaturę. Także w samym magazynie nie, nie zachodzi żaden, żaden proces wychładzania szokowego. Robimy to wszystko w takim tunelu. Wszystko się dzieje automatycznie.
Tutaj mamy paletowy na przenośnikach. Tam mieliśmy wózek, który jeździł, stawia nam palety na, na, w konkretnych punktach, gdzie mamy wentylatory, gdzie mamy, gdzie mamy chłodnicę. Tutaj mamy układ, gdzie wjeżdża cała paleta, wstępnie ją owijamy streczem perforowanym i później wychładzamy. To jest tunel, który też zrobiliśmy dla klienta, miał bardzo mało miejsca na magazyn. Towar w momencie, kiedy dostaje zamówienie i ma podjechać tir, dostajemy informację trzy cztery godziny wcześniej i w tym momencie zaczynamy kompletować zamówienie i tak naprawdę towar po przejechaniu przez taki tunel zostaje automatycznie wystudzony i od razu wstawiony na, na, na tir. Oprócz tego spi-, tunele spiralne, to już jest ostatni slajd, także już sekundę. To samo, po prostu wszystko dzieje się o wiele szybciej. Przy tunelach spiralnych mamy tak naprawdę powietrze jest nadmuchiwane bezpośrednio na produkt. Także tutaj mamy serki, to był akurat tunel, gdzie mamy sześćdziesiąt tysięcy serków na, na godzinę wychładzanych. Też produkujemy wszystkie te tunele, to jest wszystko produkowane u nas w Sułkowie Polnym pod Ciechanowem, także to jest wszystko produkcji naszej. Klienci mogą przyjechać, zobaczyć, jak to, jak wygląda produkcja, cała fabryka, także wszystko to jest tutaj, mówię, produkowane na miejscu. Także na tym slajdzie dziękuję za uwagę. Praktycznie jesteśmy w stanie dostarczyć każde rozwiązanie dla, do chłodzenia w mleczarni. Czy to będą tunele, czy to będą maszynownie amoniakalne, czy też akumulacja lodu. Jest, produkujemy wszystko tak naprawdę pod zamówienie dla, dla klientów.
Dziękuję bardzo.